Zaczynałam jako bardzo młoda osoba, w zasadzie bez doświadczenia, chodziłam jak we mgle. I pamiętam taki moment, jak miałam 5 salonów sprzedaży w kluczowych miastach w Polsce, już po wielu tam momentach, że do tego doszłam. I zarządzałam całą firmą ręcznie, czyli byłam tylko ja i tam paru pracowników w back-office. I nastał taki moment, że dostałam możliwość właśnie finansowania, bo ktoś też w nas uwierzył i mogliśmy się rozwijać. No i musiałam oddać jakby swoje stery, czyli osobie, która przyszła do mnie do firmy i miała przejąć większość moich obowiązków po to, żebym właśnie ja mogła zrobić coś innego i bardziej zarządzać tą firmą inaczej. I był to dla mnie bardzo krytyczny moment, dlatego że ja się sama z tym mierzyłam i czułam ja się zagrożona u siebie w firmie. I pamiętam, jak jeden wtedy z moich obecnych mentorów powiedział mi: Aga, ja czuję po tobie, że ty się czujesz zagrożona w swojej firmie. I ja mówię: tak, chyba się czuję, bo budowałam ją od zera, jak dziecko wychowujemy i nagle mam komuś zaufać. Dać komuś, kto jest dużo mądrzejszy ode mnie, kto już był dalej w tej drodze, wiedział, więc ja automatycznie też się trochę źle czułam z tym. Ale wiedziałam wtedy, że to jest jedyna droga i że muszę pokonać jakby siebie i swoje te ograniczenia, żeby się rozwijać. No i oddałam te kompetencje, zaczęliśmy zarządzać totalnie inaczej. To był chyba dla mnie najbardziej przełomowy rok. No ale później, tak jak mając 5 salonów, byłam totalnie zabiegana i nie wiedziałam w ogóle, jak to wszystko ogarnąć, tam 40 osób na pokładzie. To później mając już, nie wiem, 100, 150, 200 i więcej w 3 krajach, 65 salonów, to po prostu już się samo toczyło. Ale najważniejszą tą właśnie rzeczą, którą tutaj chcę podkreślić, to było danie odpowiedzialności swojemu zespołowi. Nie tylko narzucenie celów, ale po prostu oddanie odpowiedzialności i danie im poczucia sukcesu. Dla mnie było to bardzo trudne, ale to był właśnie ten krok, który pozwolił mi iść zdecydowanie biec do przodu, bo nawet jak sobie dzisiaj sięgnę pamięcią, to w salonie w Lublinie nie byłam nigdy, a miałam go z lat 7. Nawet na otwarciu tam nie byłam. Więc odpowiadając na to pytanie, reasumując, danie odpowiedzialności innym osobom, bo po prostu firmę buduje się wspólnie.